Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale odnośnie otwierania płyt Rammsteina i nie tylko. W dzisiejszym materiale przedstawiam Wam kolejny album zespołu Emigrate, The Persistence of Memory. Pewnie źle przeczytałem ten tytuł, ale to jak już wiecie, nieraz Wam wspominałem, no nie jestem tutaj mocny z angielskiego, przeczytałem to po prostu jak tylko potrafiłem. Więc tak, proszę Państwa, z takich ciekawostek jest to najnowszy album Emigrate, jaki na razie wyszedł. Um, rok produkcji chyba dwa tysiące dwudziesty albo dwa tysiące dwudziesty pierwszy, nie pamiętam dokładnie, mniejsza o to. No ale bardzo ładny tu albumik mamy, więc tak się okładka prezentuje z przodu. Tak się prezentuje okładka z boku. Mamy tutaj napisane Emigrate oraz ten tytuł, który Wam wcześniej przeczytałem. No i tutaj mamy też numery. No niestety flash może Wam ciut przeszkadzać, ale on jest nam naprawdę bardzo potrzebny. Eee, tak się prezentuje okładka w tyle. No i tutaj kolejna ciekawostka jest taka, że mamy dziewięć piosenek. A jaka jest ta ciekawostka? A taka jest ciekawostka, że w dwóch poprzednich materiałach otwierałem dla Was na przykład album Science Long albo e, Million Diggers, coś takiego. Chyba tak, to był ten album drugi. No i tam było po jedenaście piosenek. W tym wypadku mamy dziewięć, jak widzicie. No i ogólnie okładka też jest bardzo ładna, bo tutaj mamy Richarda, jak leży w takiej trumnie, że to tak nazwie. Także spoko. Tak się prezentuje ta płyta. No i myślę, że możemy sobie ją powoli otwierać. Ja sobie tu standardowo przed nagrywką naciąłem yy, tą folię, żeby mi szybciej to poszło właśnie teraz. Album oczywiście jest nowy, więc otwieramy. Może uda się bez nożyczek. No niestety nożyczki są potrzebne, standardowo zawsze w pogotowiu leżą. Przydają się, to fakt. Natniemy sobie w tym oto miejscu tą folię. Proszę bardzo. No i myślę, że już nam powinno wyjść teraz całkiem z folii. Proszę, jak leciutko. Spójrzcie sobie. Bęk. Folia idzie oczywiście na bok. Nożyczki to samo. No i mamy album, proszę Państwa, otwarty. Najnowsze wydanie zespołu Emigrate, The Persistence of Memory. Pokazywałem już Wam, jak się prezentuje okładka z przodu, z boku. Tak samo też z boku, jak po tamtej stronie, numery oraz tytuł.
No i tył. Okładka, ty, okładki tył jest naprawdę świetny. Podoba mi się, jak tu Richard w tej trumnie leży. Ale przód też jest bardzo taki ciekawy. Taki jakby w kosmosie był w sumie Richard i jego twarz. Tu kula ziemska, a tutaj jego twarz i patrzy z góry na kulę ziemską. No takie pomysłowe, fajnie zaprojektowane. Ktoś miał łeb na karku. No ale dobra, otwórzmy sobie w końcu um, ten album. Dobra, już widzę, że się będzie otwierał w, chyba na cztery części. Chyba tak. Zaraz dojdziemy do tego. Mamy zdjęcia. Cokolwiek to znaczy. Tu znowu mamy takie jakby opuszczone laboratorium, coś w tym stylu. Takie oczywiście są moje odczucia, a wy możecie mieć inne. To jest, to jest akurat normalne. No nie wiem, spoko, spoko. Dobra, zobaczmy sobie. Tutaj, no, płyta się prezentuje w taki oto sposób. Bardzo ładnie. To jest taka jakby kula ziemska, widzicie tutaj, o. Tutaj jest wszędzie ciemno, a tu się kula ziemska zaczyna. Kurde, fajnie wygląda. Podoba mi się bardzo projekt. Zajebisty wręcz. No co, napis Emigrate oraz tytuł albumu The Persistence of Memory. No i również mamy, proszę Państwa, tutaj kolejne zdjęcie. No i również album zawiera książeczkę, moi drodzy. A książeczka prezentuje się bang w taki oto sposób. Dalej w takim stylu kosmicznym. Bardzo fajnie. To sobie na razie zamkniemy. Zajebiście to wygląda. A w tyle? Aha, w tyle mamy coś takiego. Oraz tu mamy też te wszystkie piosenki na tym albumie. Dziewięć wszystkich piosenek jest. Mało. Na poprzednich albumach było po jedenaście. Nie wiem, dlaczego tu akurat zrobili dziewięć, no ale dobra, nieważne. No i dobra, standardowo słowa oraz tytuły piosenek. Nic nadzwyczajnego. Tutaj dalej to samo, tylko inny kolor kosmosu. To, to taki chyba kosmos jest, mi się tak wydaje przynajmniej. Musi to być kosmos. Tu mamy znowu logo Rammsteina oraz te wszystkie tytuły, słowa. I co dalej? Dalej pewnie da, dalej to samo, a oczywiście, że tak. Na przykład w poprzednim albumie, jak otwierałem dla Was A Million Diggers, to na przykład to było tak, zdjęcia, następna strona, słowa oraz tytuły piosenek, zdjęcia i tak cały czas. Fajnie to było zrobione, bardziej mi się to podobało niż tutaj. Ale ogólnie sam w sobie projekt tej książeczki jest naprawdę świetny, bo no jest w takim stylu kosmicznym jak ten cały album. No ale kurde fajnie. Co do utworów, słuchałem kiedyś cały album na YouTubie, na przykład tego właśnie najnowszego wydania Emigrate. Powiem wam, że nawet spoko. Jest tutaj również jedna piosenka z Tillem Lindemannem. A dokładnie, moi drodzy, ta piosenka to się nazywa Are You On My Mind? O, i macie tu też napisane z Till Lindemann w tym oto miejscu.
Zachęcam posłuchać sobie tą piosenkę, jest dostępna na YouTubie. Naprawdę duet zajebisty. Tylko jak zwykle tym swoim potężnym głosem, jak wjedzie na scenę, to aż ciary są. No ale dobra, moi drodzy, to tyle. To, co wam pokazać chciałem, pokazałem wam wszystko. No płyta bardzo ładna, taka w stylu kosmicznym. No tak jak powtórzę się wam po raz enty, w takim stylu kosmicznym. No wszystko jest w stylu kosmicznym. Album, płyta, nawet książeczka. Naprawdę pomysłowe. Ogólnie dziewięć piosenek taki albumek ma. Nie wiem, po ile on tak chodzi teraz na internecie. Myślę, że po osiemdziesiąt złotych taki album możecie dorwać na Allegro na przykład. Trzeba by było po prostu popatrzeć. No ale album jest ogólnie wart, bo jak to wcześniej wam powiedziałem na poprzednim materiale, Emigrate jest to mm, poboczny zespół e, Richarda, który też stworzył tak samo jak Rammsteina, także myślę, że każdy fan Rammsteina powinien coś takiego mieć, no bo to jest jednak powiązanie, prawda? Nawet jak ktoś nie jest fanem Emigrate, no wiadomo, ja nie jestem takim wielkim fanem Emigrate jak na przykład Rammsteina, co nie zmienia faktu, że bardzo lubię niektóre ich kawałki, naprawdę fajne mają, no ale też kupuję te albumy ze względu takiego, że jednak Emigrate to jest jakby dla mnie Rammstein, to samo tyczy się poboczny projekt Tilla Lindemanna, czyli Lindemann, prawda? Bo jak dobrze wiecie, wokalista również ma swój drugi poboczny projekt o nazwie Lindemann i uważam, że każdy fan Rammsteina powinien mieć Emigrate oraz Lindemanna. No i Rammstein na samej górze, czyli tak zwanie z tą koroną, tak? Moi drodzy, jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie lajka, komentarz oraz zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. No i czekajcie, czekajcie na kolejny, kolejne materiały. Będziemy sobie znowu coś otwierać. Tym razem będzie to dalej Emigrate, ale w innym stylu. Ale o tym nie będę Wam zdradzał, bo chyba to nie ma sensu. Po prostu czekajcie na kolejne materiały, aż się pojawi na moim kanale. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Cześć!